Spotkanie i umowa, którą podpisałam przed chwileczką, dotyczy pożyczki wspierającej zieloną transformację miast. Ta pożyczka będzie przeznaczona na te, rewitalizację terenu przy szkole podstawowej w Nowym Wiśniczu. Jest to pożyczka zero procent i w pięciu procentach może być umorzona. I pozostała część pożyczki to jest pożyczka na jeden procent na remont sieci wodociągowej w mieście oraz budowę sieci kanalizacji w mieście. Cieszę się, że możemy z tych środków skorzystać, ponieważ ze środków naszych własnych gminnych nie bylibyśmy w stanie takich inwestycji zrealizować. Dzisiaj one są dosyć drogie. Dlatego bardzo dziękuję tutaj pani prezes Banku Krajowego oraz panu premierowi za spotkanie. I myślę, że to nie jest pierwsza pożyczka. Jeśli będziemy mogli, skorzystamy chętnie z kolejnych.
Rzeczywiście jestem tutaj pierwszy raz i mam nadzieję, że nie ostatni. Bank Gospodarstwa Krajowego dzięki zaufaniu, jaką obdarzył nas rząd oraz staraniom rządu odpowiada za wdrażanie ponad połowy środków z Krajowego Planu Odbudowy, które dzięki działaniom podjętym wpływają do Polski i tak naprawdę trafiają do takich jednostek jak Nowy Wiśnicz. Projekt, z którego ten działania, te zadania, o których powiedziała pani burmistrz, będzie finansowany, to jest Zielona Transformacja Miast, to jest czterdzieści miliardów złotych, które trafią do jednostek samorządu terytorialnego, ale również do jednostek, do spółek komunalnych, po to, żeby realizować działania w szeroko pojętej zielonej transformacji, gdzie mieszczą się szereg różnego rodzaju działań. To jest oświetlenie, to jest kanalizacja, to jest te projekty, które dzisiaj refinansujemy, ponieważ pani burmistrz nie powiedziała, to jest również projekt bardzo ciekawy, refinansowany, realizowany już teraz przez miasto, dotyczący terenu przyszkolnego. Czy mogą być to ścieżki rowerowe, czy inne działania, więc bardzo się cieszymy, że jednostki samorządu terytorialnego występują po tego rodzaju środki. Tak, rzeczywiście tutaj zawsze jest taki element, że jest to pożyczka, ale pożyczka dla jednostek samorządu na zero procent, która ma ten element również umarzania, ale również z punktu widzenia realizacji kosztów kapitału, wysokiego kapitału kosztu, który jest, pozwala wydesygnować z wolnych środków na realizację innych zadań. Jesteśmy tutaj, jest mi bardzo miło, że jestem w tak zacnym towarzystwie, bo zaprosiliśmy pana premiera, pana ministra, ponieważ dzisiaj mamy szczególny rodzaj umowy podpisywanej tutaj. Nie tylko, że jest to Nowy Wiśnicz i takie miłe Krajobrazowe miejsce, ale również dlatego, że jest to setna umowa, którą podpisujemy z miastem poniżej stu tysięcy. Ponieważ w ramach realizacji tego zadania to, co dla nas było istotne, to jest to, żeby te pieniądze trafiały nie tylko do dużych miast, ale trafiały do miejscowości miast mniejszych, tak aby żeby ten magiczny Krajowy Plan Odbudowy, który wielokrotnie jest wymieniany, był do-, dostrzegany i realizował zadania również miejscowości miast mniejszych. I dlatego też jest nam bardzo miło, że przez te kilka miesięcy jest to setna umowa, tak naprawdę w województwie małopolskim dziewiętnasta, ale jedna z bardziej interesujących i ciekawych, za co Pani Burmistrz bardzo, bardzo gratulujemy. I dziękujemy za zaufanie, jakim obdarzyła Bank Gospodarstwa Krajowego, podpisując z nami dzisiaj tę umowę. Bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, dla nas to jest sprawa wielkiej wagi, żeby pieniądze europejskie trafiały nie tylko do wielkich miast, ale i do mniejszych miejscowości, do naszej Polski lokalnej. My z tego jesteśmy bardzo dumni. Cieszę się z tych słów, które przed chwilą powiedziała pani prezes Postuła, pokazując, że już sto umów dla miejscowości poniżej stu tysięcy, a o te szczególnie zabiegamy, zostało podpisanych. Wniosków, które wpłynęły do Banku Gospodarstwa Krajowego, jest dużo więcej, bo jest na trzy i pół miliarda osiemset wniosków na dofinansowanie projektów w tym tylko działaniu. Tu w Nowym Wiśniczu, za co bardzo dziękuję pani burmistrz za aktywność, pani skarbnik, państwu radnym, bo jest z nami wiceprzewodniczący Rady Miasta i Gminy, są radni. Dobrze, że jesteście, że staracie się o środki z różnych źródeł. Tak powinien wyglądać aktywny samorząd. My będziemy to wspierać z, z całych sił. Czasem to będzie dotacja, czasem to będzie ta inna forma, tak jak dzisiaj, zawarcia wsparcia, ale ważne jest, że samorząd lokalny jest aktywny, ma pomysł. Wodociągi, kanalizacja, tereny rekreacyjne to są te obszary, które chyba dzisiaj wymagają największego wsparcia. Szczególnie te dwa pierwsze, jak rozmawialiśmy przed chwilą z panią burmistrz, z panem starostą powiatu bocheńskiego Ryszardem Drożdżakiem, czy Stanisławem Buchowcem, wiceministrem infrastruktury, o w działaniach na rzecz obszarów wiejskich w, w obszarze wodno-kanalizacyjnym. To jest po prostu sprawa absolutnie ważna. Te dzisiejsze wsparcie dotyczy miasta, ale pracujemy nad wsparciem, które będzie dotyczyło wsi. I z programu rozwoju obszarów wiejskich kiedyś można było korzystać w zasadniczej formule, dlatego teraz to się trochę zmienia, więc musimy znaleźć inne rozwiązania, żeby wspierać rozwój sieci wodno-kanalizacyjnych, a to dla wielu miejscowości wciąż jest wielki problem i dla wielu mieszkańców jest to sprawa absolutnie najważniejsza, dlatego ją zrealizujemy. Chciałbym podkreślić, że dotrzymujemy obietnic, które złożyliśmy wyborcom i je realizujemy. Uruchomienie K P O było jednym z podstawowych naszych zadań. Przez dwa lata poprzedni rząd nie był w stanie tego zrobić, nie był w stanie, pomimo że nakreślił bardzo trudne kamienie milowe, często niewykonalne, albo takie, które byśmy nie chcieli wykonywać od których my będziemy odchodzić. Choćby oskładkowanie umów o dzieło to nie jest dobry pomysł, który nasi poprzednicy zawarli, ale uruchomiliśmy K P O, dzisiaj to się staje faktem, kolejne transze pieniędzy trafiają do Polski. Zachęcam wszystkich samorządowców, żeby zgłaszali się do tego projektu, żeby nie tylko za pośrednictwem Banku Gospodarstwa Krajowego, który jest głównym dystrybutorem tych pieniędzy, ale również przez inne resorty, przy, w innych obszarach i dziedzinach realizować wsparcie dla swoich miejscowości. Te pieniądze muszą trafić do Polski lokalnej. Tutaj powstają kolejne nowe domy, tutaj rozwijają się żłobki, przedszkola i szkoły. Tu seniorzy muszą mieć godne warunki do funkcjonowania, więc inwestycja w Polskę lokalną po prostu się opłaca. Dlatego z panem ministrem Bukowcem pilnujemy działań związanych z Sądeczanką. To jest kluczowa inwestycja dla Małopolski. Wiele osób to już obiecywało, zdaję sobie z tego sprawę, ale przyszedł czas na wykonanie tych obietnic. Ta droga musi powstać, jest nowa koncepcja, którą pan minister Bukowiec zaproponował samorządom, rozpoczęcie budowy od strony Nowego Sącza i od strony Brzeska, a te newralgiczne punkty, choćby w Czchowie, które wciąż jeszcze nie są uzgodnione, żeby dać jeszcze chwilę na rozmowę z mieszkańcami, z władzami lokalnymi, żebyśmy doszli do porozumienia. To wszystko ma być dla ludzi, a nie wbrew ludziom, dla mieszkańców, a nie wbrew. Bezpieczeństwo drogowe, bezpieczeństwo poruszania się w ruchu drogowym jest dla nas priorytetem, dlatego nasza inicjatywa choćby wprowadzenia do kodeksu karnego zabójstwa drogowego dla tych, którzy są recydywistami, dla tych, którzy nie mając uprawnień do poruszania się pojazdami, pędzą nimi ponad dwieście na godzinę i doprowadzają często do śmiertelnych wypadków. Później ukrywają się za granicą, nikt taki nie pozostanie bezkarny. Wszystkich złapiemy i wszystkich ukażemy, bo to jest nasze zobowiązanie. Te ostatnie bardzo bulwersujące wydarzenia, gdzie na szczęście policja nasza zadziałała skutecznie i do, do, dokonała sprowadzenia do kraju podejrzanego sprawcy, który dokonał się właśnie tych czynów, które zakrawają o zabójstwo drogowe. Wchodzą na taki element. Bezpieczeństwo w ruchu drogowym jest bardzo potrzebne. Sądeczanka potrzebuje tego. Tam jeżeli dochodzi do zdarzenia, do kolizji, do wypadku drogowego, no to nie tylko utrudnia to ruch, ale to jest tragedia dla mieszkańców, dla rodziny, która tego doświadcza, więc to jest nasz absolutny priorytet. Rozmawialiśmy też o współpracy z poszczególnymi gminami w powiecie bocheńskim, za co bardzo chciałbym podziękować panu staroście Ryszardowi Drożdżakowi za integrację samorządu i za to, że samorząd jest powołany do tego, aby współdziałać ze wszystkimi innymi władzami na rzecz dobra swoich mieszkańców. To jest bardzo ważne. My nie dzielimy na samorządowców na naszych i waszych, na lepszych i gorszych. Wszyscy potrzebują wsparcia, można być z różnych komitetów wyborczych, można w różny sposób startować, ale jeżeli dostajecie zaufanie od wspólnoty lokalnej, to macie nasze zaufanie i jesteście naszym partnerem. Dla rządu jesteście podstawowym partnerem w realizacji działań. I jeszcze raz duże podziękowania dla miasta i gminy Nowy Wiśnicz, dla pani burmistrz, dla całej wspólnoty. Znam tą aktywność, jestem tutaj posłem od wielu lat, więc od dwa tysiące czternastego roku obserwuję panią burmistrz i jej wiele starań i działań, również na rzecz utrzymania dóbr kultury, bo to jest wielkie obciążenie finansowe dla gminy, która ma zamek piękny na swoim terenie, ale utrzymanie, wyposażenie i zadbanie o to wszystko wymaga po prostu wielu nakładów finansowych i będziemy to wspierać. Dziękuję bardzo pani prezes, pani profesor Marcie Postule za taką aktywność. W piątek podpisywaliśmy umowę dotyczącą sztucznej inteligencji, gdzie inwestujemy około miliarda złotych, co najmniej miliarda złotych w przyszłym roku w sztuczną inteligencję w Polsce. Budujemy fabrykę sztucznej inteligencji i tam też jednym z podstawowych źródeł finansowania i gospodarzy tego projektu jest właśnie pani prezes z Bankiem Gospodarstwa Krajowego. Bardzo dziękuję za wspieranie wszystkich naszych inicjatyw. Już nie będę mówił o transformacji polskiej armii, no bo to jest jeden wielki fundusz na rzecz modernizacji polskiej armii, ale te wszystkie działania na rzecz Polski lokalnej. Bardzo ważne, żebyśmy teraz szybko wykorzystali środki z K P O. Na koniec chcę jeszcze raz to podkreślić. Nie będzie zagospodarowania tych środków, jeżeli nie będzie dobrych wniosków ze strony samorządu. I tutaj zapraszam wszystkie wspólnoty samorządowe do tego, żebyśmy te inicjatywy wspierali, żebyśmy składali wnioski. My będziemy jak najszybciej rozpatrywać osiemset wniosków na trzy i pół miliarda już złożonych w zielonej transformacji, czyli w udogodnieniach. To nie są tylko i wyłącznie sprawy komunikacji, ale to jest sprawy te podstawowe, dostępu do wody, do czystego środowiska, do miejsc rekreacji i odpoczynku. Bardzo dziękuję.